O, to ciemno jest. Witajcie! W tym jakże cudownym i gorącym dniu zapraszam Was na może nie tyle obiecanego, co Simtaga, do którego zostałam nominowana i, i tak w jakimś stopniu może mnie powaliło. Co? Generalnie postanowiłam, że w jakiś sposób, <laughs> nie wiem czemu, nagranie tego dosyć mnie stresuje, więc postanowiłam otoczyć się swoją strefą komfortu. Właśnie jeszcze jednej rzeczy brakuje. Perfekt! Tak więc ubrałam się w moje najwygodniejsze rzeczy, w to, w czym lubię być najbardziej, moją sowę mam. Siedzę na podłodze na swojej grochowej pufie. Na szczęście dzisiaj nie jest tak gorąco, więc powinnam wytrzymać. Ale dobra. Do Simtaga nominowała mnie Xao, która niedawno wróciła z powrotem na YouTube po remoncie, brawo! I wiem, że strasznie z tym zwlekałam, ale właśnie nie mogłam się jakoś, wiecie, usadzić i stwierdzić, a dzisiaj jestem piękna, dzisiaj czas na nagrywanie. Ale że Xao wróciła, a ja mam mnóstwo wolnego czasu, to stwierdziłam, to jest idealny moment na to. Tak więc przejdźmy może do rzeczy. Ulubiona część serii. Myślę, że patrząc na ilość odcinków moim na... na... <laughs> Dobry szyk zdania. Patrząc na ilość odcinków na moim kanale, myślę, że łatwo jest stwierdzić, że dwójeczka ja mogłabym grać, podejrzewam, jeszcze drugie tyle co gram i bym się nie znudziła. Ulubione akcesoria. No do jedynki nie było akcesoriów, jeśli dobrze pamiętam. Do dwójki... Hmm. W sumie mogłam przemyśleć odpowiedzi na te pytania, zanim zaczęłam nagrywać. Myślę, że to mógłby być...
To wybaczcie tego brainlaga, ale po prostu y, oglądałam jeszcze z godzinkę temu film Xao, żeby się upewnić, że na pewno rozumiem istotę tego, tego, tego challenge, żebym czegoś nie zrypała. I boję się, że po prostu nasze odpowiedzi będą praktycznie takie same, a wtedy to wiecie, to już totalnie expose wyjdzie, że totalnie jesteśmy tą samą osobą. A, a próbujemy to utrzymać w tajemnicy. Ale no myślę, że powiedziałam tak jak ona, młodzieżowy styl. Ja pamiętam, że zawsze lubiłam robić. Bo wiecie, byłam tak, gdy byłam dzieckiem, miałam, miałam takie bardzo typowe schematy myślenia i grania i na przykład było: o, zrobię bliźniaczki i jedna będzie mroczną gotką, a druga będzie słodką dziewczynką. I to był, wiecie, taki niesamowity kontrast. O, nikt nie pomyślał o tej historii, żaden nie wymyślił. Poza tym to nie posiadałam żadnych akcesoriów ja sama oprócz H and M-u. Dlatego jak miałam wybierać rzeczy, które ja posiadałam, to byłby to, to H and M, bo nie mam wyboru. <gasps> Nie, przepraszam, nie miałam H and M-u. Miałam jeszcze wcześniej coś tam z imprezą, co te takie ślubne stroje dochodzą. Pamiętam, że moja ciocia pożyczyła ode mnie tę płytę kiedyś i mi jej nie oddała. Dalej czekam, ciociu Gosiu. Ulubiony dodatek. O właśnie, czekaj, bo są chyba jeszcze akcesoria w innych częściach niż dwójka, nie? E, do trójki najbardziej lubię to coś z wannami, to takie luksusowe pewnie coś tam się nazywa. Tam dochodzą takie fajne prysznice z takimi jakby drewnianym motywem kratek, a że ja jestem bardzo monotematyczna, to praktycznie każda moja łazienka w Sims trzy tak wygląda. Dużo piżamek dochodzi, bo jak ja uwielbiam przybierać Simy w piżamki. W czwórkę ciężko jest mi określić, bo ja w czwórkę gram niewiele, a jak gram, to mam tylko wampiry, więc bazując na tym, co posiadam, to byłyby to wampiry. Ale tak to, to nie lubię wampirów. Myślałam, że będą lepsze. Kupiłam i jestem niezadowolona. Ulubiony dodatek. W jedynce powiem wam, że brakowało mi kluczowych dodatków, ponieważ ja jak byłam mała, uwaga, to tajemnica, dostałam od wujka, w sumie to mojego ojca chrzestnego. Pozdrawiam. E, dostałam takie six in one, gdzie było wszystko oprócz abracadabra i gwiazdy. No, dwa chyba, znaczy dwóch najlepszych dodatków nie miałam, ale z tego, co miałam, to pamiętam, że myśmy z siostrą najbardziej hypowały wakacje i zwierzęta. Zawsze w każdej rodzinie były zwierzęta i wszyscy jeździli na wakacje. Żeby w prawdziwym życiu mnie tak na to było stać. A ja chyba, ja bym preferowała wakacje. Ja po prostu zawsze jak słyszałam tę muzykę, Po prostu ja już byłam mentalnie na wakacjach. Z dwójki to generalnie nie ma chyba dodatku, który by mi się nie podobał, ale ja pamiętam, że ja zawsze najbardziej lubiłam motyw własnego biznesu, że mogłam sobie otworzyć przedsiębiorstwo, robić sklep i, i kombinować. W czwórce to... Dodatki to są te, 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 te z żółtym, nie? Także ciężko jest mi się wypowiedzieć na temat czwórki, więc się, się nie wypowiem. Kiedy po raz pierwszy grałeś, grałaś w The Sims i jaka to była część? Yy, myślę, że to było tak pod koniec przedszkola, czyli to pewnie jakoś będzie dwa tysiące cztery. Tak pod koniec przedszkola, początek podstawówki właśnie ojciec chrzestny dał mi te six in one. Ja byłam po prostu zachwycona. I, i... <laughs> A potem na komunię dostałam taki pack. Dostałam The Sims dwa z, razem z czterema parami. Czekajcie, ja wam pokażę.
Two hours later.
Ta płyta, tak widać, płyty w sumie wiele przeszły, ale dostałam to na komunię, mam do tej pory. Jezu, jakie ja byłam zachwycona! Z trójką z kolei też jest zabawnie, bo jak ja dostałam dwójkę z dodatkiem na moją komunię, to moja siostra, dwa lata młodsza, dostała na komunię y, Sims trzy z dodatkiem Wymarzone <laughs> Podróże. Opisz rodzinkę Sima, którą, którym najczęściej grasz. Nie ma chyba, znaczy myślę, że no wiecie, to byłoby ciężko, bo z jednej strony tak mi korci, żeby powiedzieć, że cała rodzina papuciów, bo, bo ich tam w końcu trochę jest, tych odcinków trochę jest, ale ja generalnie jestem teraz na piętnastej turze w systemie trzydniowym, w moim Miłowie, więc tam bym się pokorciła, że tymi simami grałam, grałam dłużej, a tam grałam wszystkimi. Gdybyś był simem, w jakim otoczeniu chciałbyś mieszkać? W Simsach jeden, gdyby się dało, chciałabym mieszkać w tym otoczeniu wakacyjnym i sobie po prostu tak, wiecie, <laughs> przychodzić po prostu, wiecie, dzisiaj chcę po- pojeździć sobie na desce, yy, w sensie tej, dzisiaj chcę sobie posnowboardować, dobra, ale jakbym chciała popływać na plaży, to nie wiem, tam z godzinka drogi po prostu na dół góry i jest git. W dwójce to mogłabym mieszkać wszędzie. W trójeczce... To jeszcze chyba nie było żadnego otoczenia, które lubiłam. Było tak, że w każdym, jakim zaczynałam grę i trochę pograłam, potem miałam go dosyć. Miałam nawet kupioną tę Dolinę ze Smokami i Montevista i, i coś Hidden Springs. Ale wszystko było beznadziejne. Ale jakbym miała już musieć wybierać, to chyba wybrałabym tę, która dochodzi z... Yy, no z nadnaturalnymi, bo, bo zakładając, że w takim razie magia istnieje, to, to chciałabym tam mieszkać i sobie, sobie czarować.
Co lubisz najbardziej? Budować, dekorować czy grać simami? Yy, grać, potem budować i na koniec kreować simów. Jak często grasz? Za często. Ulubione wyzwanie w grze. Ciężko jest powiedzieć, bo rozgrywałam tylko Legacy i zaczęłam hundred Baby Challenge. Kiedyś próbowałam Asylum Challenge. Jeszcze próbowałam gdzieś tam tam wdowę kleptomana, ale dla mnie generalnie... No generalnie dla mnie większość challenge nie jest ciekawa, bo, bo nie widzę w nim żadnej trudności. Ja uważam, że trzeba, jakby bazowy zarys challenge'a jest zawsze, przynajmniej moim zdaniem, prosty. I że ja muszę sobie dodawać jakieś takie szpileczki, żeby to dla mnie, dla mnie był sens, ale, ale Legacy to jest, wydaje mi się, nie nazwałabym tego wyzwaniem, chociaż sama tak nazywam swoje filmiki, ale w sensie to jest po prostu zwykła rozgrywka, tak? No bo lepiej chyba nazwać Legacy Challenge, czyli wyzwanie, że, że, że gramy do, do pokoleń, które tak siak potem nie ma znaczenia, bo gramy mimo tego, że już zrobiliśmy dziesięć pokoleń, niż nazwać, nie wiem, filmik The Sims dwa zwyczajna rozgrywka! Ulubiony mod. Do jedynki nie używałam modów, w dwójce byłby to pewnie Inseminator, bo... No bo porównajcie sobie, mod, który daje ci kontrolę nad praktycznie wszystkim, kontra na przykład mod, który sprawia, że ojciec może się skumać, czy, czy dziecko jest jego. No, który daje więcej? W trzy to byłby ten cały Enras, bo on też dużo bardzo pomaga wykombinować, pozmieniać, to jest spoko. A w cztery no to M C Command Center, bo to jest na takiej zasadzie jak tamte poprzednie mody, to jest po prostu God Mode. Ulubiona profesja w The Sims. W sumie Xao dobrze zauważyła, profesje dopiero dochodzą w trójeczce, więc potraktuję to może jako ulubiona praca. W jedynce nigdy nie zwracałam na to uwagi, ale podejrzewam, że było to coś w stylu bankiera, bo pieniądze. W dwójce bardzo lubię karierę tę okultystyczną, dlatego że daje ten, ten Resurrectonomicon i możesz sobie rezurektować simy i to jest spoko, z czego nigdy nie korzystam, ale lubię mieć opcję. W trójce tu już są faktycznie profesje, więc tu trzeba mówić o profesjach, to jak wyszły, jak miałam The Sims kariera, mi wyszła ta faza na na projektowanie domów i simów i to były moje ulubione kariery, projektant wnętrz i stylista. Lubiłam też bardzo być łowcą duchów, bo można było na przykład potem tak sobie cheatując dodać duchy, bo jak się pojawiały te takie autentyczne duchy na parceli u kogoś, to mogło się cheatem dodać do rodziny i nie trzeba było <laughs> kombinować. No także te, te, te trzy. Nie, nie umiałabym chyba wybrać, a w czwórce nie wiem, czy są profesje jakieś. Jaką grupą wiekową najbardziej lubisz pogrywać? Nastolatkowie są fajni, ale są ograniczeni, ale ja jestem wielką fanką robienia jakichś nastoletnich dram, nastoletnich ciąży, rozchodzenia, schodzenia, dorastania wcześniej z powodu uciekania Także powiedziałabym, że definitywnie nastolatkowie, no i oczywiście dorośli, bo dorośli to są nastolatkowie z większymi przywilejami. Czy jest jakiś dodatek, akcesoria, pakiet rozgrywki, o którym aktualnie marzysz? Marzę o akcesoriach do dwójki. Ja wiem, że to jest marzenie, które się nigdy nie spełni, ale ja bym chciała więcej akcesoriów do dwójki. Znaczy nie akcesoriów, dodatków. Jaka jest najokrutniejsza rzecz, jaką zrobiłaś, zrobiłeś Simom? No to, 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 to nie wiem, czy ja tę historię powinnam opowiadać tak naprawdę, ale dawno, dawno temu, jak Ziemniak był jeszcze mały i grał sobie po raz enty w Dziwnowie, to było tak, że zmarła mi Oliwka, w sensie ta stara baba, yy, została mi Ofelia i Johnny w tym domu widmów. I było tak, że Oliwka miała pragnienie, żeby... Żeby, od, właśnie nie pamiętam słowa, wywinąć się od śmierci. Zrobiłam jej takie cztery praktycznie ściany, bo dobra, kłamię. Zrobiłam jej taki dziwny kawałek czegokolwiek, bo nie chciało mi się nawet ładniej jej obudować. Yy, I stwierdziłam, że spróbuję ją zabić, yy, ale ona cały czas upadała na ziemię i tak dalej i sikała, więc stwierdziłam, że będę łaskawa i dam jej leżeczek, bo przecież jest w ciąży. Yy, I jak w końcu udało mi się doprowadzić do stanu śmierci, to, to Johnny nie zdążył wrócić z pracy. Najzabawniejsza historia z rozgrywki, jaką pamiętasz. To jest historia, którą opowiadałam na live, ale powiem ją jeszcze raz, bo to jest obecnie moja ulubiona historia. Jest tak, że miałam rodzinkę Pleasant, nie? Daniel rozwiódł się, nim się rozwiódł z Marysią, miał jeszcze jedną córkę imieniem Ofelia. Zbieżność, że akurat dwie historie dotyczą Ofelii. I potem było tak, że generalnie x czasu potem w tym domu mieszkał Daniel, jego nowa żona, którą nie wiem czemu z nim żeniłam, bo to jest ta, ta ruda pokojówka, która wygląda jak małpa. Yy, ich córka, ich syn im się chyba teraz urodził właśnie wtedy, jak grałam. Yy, a Ofelia właśnie przechodziła z wieku nastoletniego w dorosły. Tak naprawdę to powinna być nastolatką i urodzić dziecko jako nastolatka, bo była w ciąży, ale że ja zmieniałam długość życia, to ją, to jej się akurat zgadzało, żeby teraz być dorosłą, więc zrobiła się dorosła, urodziła dziecko. Ojciec dziecka, czyli Orlando Bertino, wyszedł za nią za mąż, wzięli nazwisko Bertinów i stwierdziłam, dobra. A generalnie jeszcze w tym domu mieszkał e, nieślubny syn Daniela, który był z romansu z Kasią Langerak, bo, bo nikt inny go tak trochę nie chciał. E, I jest tak, że stwierdziłam, że ich wyprowadzę, no bo jest tak trochę tłoczno w tym domu, trochę za dużo ludzi, niech idą na swoje, mamy sto ka, no, dokładnie nawet sto dziewięć tysięcy w wypo- wyposażeniu w funduszu rodziny, więc no to wezmę sobie pewnie tak z połowę, mówię z pięćdziesiąt tysięcy, to sobie postawiam jakiś fajny dom. No to się wyprowadzili, ja stwierdziłam, dobra, no to kupię sobie teraz meble, które chcę powstawiać. Tak na, na podwórku, bo ja tak czasem lubię, że sobie je stawiam, dopasowuję kolorami i potem wstawię, jakoś to rozplanuję, bo remont też chcę zrobić. I patrzę, jest wszystko na czerwono. Patrzę na pasek z pieniędzmi i widzę, że mamy zero simoleonów.
Te cholery! Wyprowadzając się z domu, w którym żyło pięć osób, tak, pięć osób wzięły cały fundusz, sto dziewięć tysięcy! Tak, to by było na tyle z Simstaga. Yy, dziękuję Xao za nominację i przepraszam, że tyle zeszło. Mam nadzieję, że żeście się dobrze bawili i że wam tak trochę ta kamera to nie przeszkadza, ale ja nie mam za bardzo miejsca, żeby kręcić takie rzeczy. A chciałam sobie, mówię, się wykomforcić, a jak wykomforcić, to, to muszę siedzieć na czymś wygodnym. I, i, i no co? I o nominacja. A ja mam akurat dwie nominacje. Nie wiem, czy obie panie się zgodzą, ale nie potrafiłam między nimi y, zdecydować. Więc zapraszam do przeprowadzenia Simtaga, bo tak mi się wydaje, że te obie panie tego nie mają, ale chwila, szybki Google search, żeby nie było, że nominuję a mają, bo, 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 bo wyszłabym na kogoś, kto nie ogląda wszystkich filmików.
Three days later.
Żadna z pań nie ma Simstaga, tak więc nominuję, tak, żeby może tak równo pokazać, CzankaRyskę i Sarah Blankę. Jakoś tak chyba w tych miejscach wstawię jakieś zdjęcie miniaturki. Także nominuję was, panie, bardzo serdecznie do wykonania tego, tego taga, chociaż to nie jest obowiązkowe. I ja wam dziękuję, Ziemniaker, za to, że tu byliście, za, za lajki, za wsparcie, za komentarze, za to, jak mówicie, jaka jestem piękna. Ja wiem, makijaż robi swoje. I do ziemniaczenia!